Film ten powstał przy współudziale świeżego powietrza i dzikiej przyrody Małej Fatry. Tak naprawdę jest to zaproszenie do wjazdu na Veterne, chyba najłatwiejszą drogą, jaką znamy, przynajmniej my. Zaczynamy w Turie. Standardowo parkujemy sobie w Turie na ostatnim możliwym parkingu przed Turie Access. Objeżdżamy początkowo góry, zwłaszcza Cipcie, jest pionowa. Jedziemy sobie bokiem, omijamy Ziar i dojeżdżamy do miejscowości Kunerat. Z miejscowości Kunerat jedziemy żółtym szlakiem w kierunku Veterne. Żółtym, niebieskim początkowo i zielonym, one się razem łączą. Jedziemy asfaltem do góry, dość długi odcinek. Cały czas jest fajna droga, bez żadnego problemu na każdym rowerze można tam dojechać. No niestety przed samym Veterne, jak to na Fatrze bywa, jest srogi podjazd. Kawałek jeszcze daliśmy radę go ominąć, końcówkę trzeba wepchać. Co nam daje Veterne? Veterne tysiąc czterysta czterdzieści dwa daje nam przepiękne widoki na całą Małą Fatrę, bardzo łatwą drogę przez Widlicę na Wielką Lukę. Z Wielkiej Luki można wjechać do chaty Jaworiny na dobrą kawę i potem takim wspaniałym czerwonym szlakiem w kierunku na Mincoł. Z Mincoła przecinką na żółty i na dół. No niestety Fatra charakteryzuje się tym, że dość łatwe odcinki przeplata z bardzo srogimi, naprawdę pionowymi zjazdami, podjazdami, więc udając się tam należy mieć to na uwadze, że łatwo na pewno nie będzie. Mimo że tytuł filmu to jest łatwa trasa na Veterne, owszem, na Veterne jest łatwa, natomiast zjazd niekoniecznie. Zachęcam do odwiedzin Małej Fatry i oglądnięcia tego filmu. Zapomniałem telefonu, więc się wracamy. A po trzecie, temperatura jest
W nawiązaniu do poprzedniego filmu, kur, tak się jeździ z facetem właśnie.
tam. Bla, bla, bla.
<laughs> Wiedziałam, że nadejdzie ten dzień. <laughs>
A po trzecie jest w cholerę gorąco. Lato.
Dzisiaj troszeczkę inaczej zaczynamy.
Robimy objazd dookoła góry, a nie przez górę.
Przyjemnej łąki. Słuchajcie, takie fajne miejsce do napojenia się. Proszę. Kubeczek. Bardzo ładnie.
Tu jest pięknie. Prawda?
Prawda. Cicho.
Dzisiejszy odcinek będzie się nazywał Łatwa droga przez Małą Fatrę.
O, łatwa wycieczka w góry M T B z żoną.
Tak. Bardzo łatwa wycieczka w góry M T B z żoną. Wystarczy się zapakować do auta. Elektryk sam wyjedzie. Wow.
No ale powiem Ci, odkrywają tutaj piękne strony te lasy i góry.
Oj, oj, oj.
Swoje piękne strony.
Pięknie. No las wybitny.
A ja chciałam zacząć dzisiaj film od tekstu Witamy z powrotem w Mordorze.
Będzie Mordor. Nie przejmujcie się, będzie.
Że czuję się jak ofiara przemocy domowej.
Tak jest, domowej.
Wynoszę stąd wszystko, strach, ból i poniżenie. A tu proszę.
A tu urokliwe wycinka drzew.
Terrorysta ma dzisiaj dobry humor.
Słuchajcie, obrazki obrazkami, filmy filmami, ale zapachu nie da się przenieść. To jest po prostu niemożliwe, jak tu pachnie. Nie wiem czym, jakimś ziełem.
Ziełem. <laughs>
Ziełem jakimś dziwnym. I nie jest to, to nie jest to zieło, ale równie przyjemny zapach ma.
Nie jest to to zieło.
I takie widoczki po prawej cały czas.
W sensie ja?
No też. Ciebie to już widzę trzydzieści lat z okładem, to wiesz, nie dziwne. I teraz mamy wspaniały zapach. Znów, tym razem przegrzanego asfaltu. Nie, jak tu pięknie, urokliwie i mostek, i woda, i w ogóle wszystko. Oryginalnie droga idzie tutaj. No. O, błoto. Fuck, głęboko. Mm. Nie jedź tu. Widzicie. Ja. Co za szajs. Ja byłem pewny, że to jest płyciutkie. A to nie było płyciutkie. Było bardzo daleko płyciutkie.
Ja myślę, że to będzie takie płytkie całe. I mówię, a nie zawracam, bo jak tutaj stanę, to już będę miał pełną tą, nie? To mówię, jadę. A to się zaczęło tam zapadać.
Masz mokro w butach?
Nie.
Jakbyś miał porządne trailcrossy, to byś nie miał mokro w butach.
Miałbym. Miałbym. Czy już też zamoczyłem?
Czy silnik, co nie działa ci?
Działa.
No to co? Na pewno zamoczyłeś. Byłeś tak, byłeś tak. <laughs> Ale parłeś jak dzik.
No bo już nie było jak się zatrzymać. Ogłoszenie. Uwaga. Zaginął piesek z młodymi. Uczciwego znalazcę prosimy o dostarczenie i niegazowanie. Tak. Co? Dzisiaj. <laughs> Pozor. Jedziemy zobaczyć pomnik. O! Jest jego pomnik, cyrylicą zresztą pisany. Zobaczmy. Nawet jakieś kwiatki są, słuchajcie, czterdziestego czwartego. Pamiętajcie, niedźwiedzie mają zajebiście skuteczny węch. Więc jeżeli macie jerky otwarte, czterdzieści sześć procent protein, wyjedzone, zapach został. Więc pamiętajcie, musicie się tego pozbyć, wsadzając do plecaka żony. Nigdy swojego. W zasadzie nie wiem, po co świruję, bo mam już mokre buty. Pięknie. Żona się cieszy, że, że jakiś trawers tu idzie w dół tam. Mała zmiana planów. Mapy C Z nam narysowały ścieżkę, której nie ma. Więc dołożymy sobie dziesięć kilometrów. A, bo jechałaś na eko. Ja nie lubię przywozić prądu do domu. O, czekaj, tu jest jakaś fajna droga w ogóle. Może tędy pojedziemy. Jedziemy na Veterne skrótem. Doszedłem do wniosku, że nie ma sensu jechać dalej tym, tą drogą. Się wkłada masę kilometrów, a potem i tak się traci wysokość. Po czym poznać dzikie kraje?
I muchy są. Muchy są i skały i wszystko. Zbliżamy się do Veterne. Tam jest Veterne. No więc ten podjazd tutaj będzie srogi, Nelko.
Muszę troszkę nagrać, bo mi się ten szalenie podoba.
Ten dźwięk.
Dźwięk super. Super irytujący, ale traska teraz super się zrobiła.
Z lewej strony przepaść.
Ojej.
O ja cię pier...
Będzie wpychane. <laughs>
trzysta metrów wypychu. Super! E, jak to było? Walk assist. Spróbujemy, czy to się da w ogóle na piętnaście metrów podjechać. Muchy nie ułatwiają. Patrz to! Ja pierniczę! Dawaj! Ale wpiernicz! O, jak pięknie!
O! Nie!
Jezu, moja żona tu wjechała, a ja nie mogę. Ej, nie masz prądu? Bo tutaj u was to ma sens. Taki elektryk to tutaj na te góry jest super.
To má všade sens. <laughs>
<laughs>
Pred dvomi týždňami tu z druhej strany to chlapíka medveď potrhal, bol v nemocnici.
Aha. Tak?
Je to dobré, oni musia vedieť, že ide, že?
Tak, muszą słyszeć, żeby zdążyły odejść.
Hej, hej, hej.
No.
Chciałbym powiedzieć, że wyjadę na Veterne.
Nie złapałam turlanego.
Tu dziura była.
Turlane było. <laughs> Jakby nie było wjechane.
Veterne.
tysiąc czterysta czterdzieści dwa. Brawo.
No i słuchajcie, to jest taki sztos. To jest Wielka Luka. Tutaj jesteśmy na Veterne. Pierwotnie mieliśmy jechać tam z Hornej Luki. Ona jest tam. Ale tam był wypych. Tu był wypych, stwierdziliśmy pieprzyć to. Wolimy jeden wypych niż dwa. Tam jest. Tak? Chyba. My pojedziemy tam, na Wielką Lukę. Jeżeli ktoś tu nie był, a się wybiera, niech uważa na te cholerne kosodrzewiny. Są turbo twarde. Ha!
Sometimes you gotta pray for a victory. Yeah, I'm overzealous when I'm thinking about the cash flow. I never had no handouts, just came natural. I've been tested so much, all these restless nights, all these different.
Different situations that I've been through. I seen pain trying to creep in through the window, but now I'm sliding through the hood in a benzo. You gotta separate yourself just to elevate. I keep some drink in my cup to see through the hate. Sometimes on the road to glory, you gotta press the brakes. I got a lesson plan for all my past mistakes. I swear I'm proud of all my best and my worst days. Proud of on my feet when I touch the ground.
Tu wyglebiłam!
From the A to Beijing, man, they know the sound. I know I made mistakes, but my mama proud. Fans scream my lyrics out in the background. They ain't know me then, but I'm hot now. They say life's a gamble, you gotta roll the dice. I risked a lot of different things just to live this life. When you down bad, you gotta pay the price. I've been through hell and back just to live this life.
Ale tutaj faktycznie mówisz?
They say life's a gamble, you gotta roll the dice.
Tu?
I risked a lot of different things just to live this life. When you down bad, you gotta pay the price. I've been through hell and back just to live this life. I'm faced with a lot of different choices these days. Do a rock and roll account a blue face.
My teraz będziemy trawersować Mincoła.
The whole world know my name off a mixtape. I still got the same brother since sixth grade. G-Wagon red seats, we on Biscayne.
Chciałaś przygodę, masz przygodę.
Trips to the Florida Keys, we imported these.
Pedałuj, nie bój się.
Thanking God for the life he afforded me.
Masz jeszcze jakieś pół metra do spadku, więc wiesz.
All this jewelry on my body, I can like the hood. I need a brown skin chick just like Meagan Good. Holding up every promise that I ever made. Music in the background, it's a serenade. Been rapping ten years, boy, this ain't a phase. I paid dues, paid rent, I stayed the same. I had teardrops running down my face. I've been through a lot, I had real pain, but thank God, cause we really on the better days.
Tak brzmi Magura.
They say life's a gamble, you gotta roll the dice.
Dogrzana. To zrobimy sobie stopi.
I risked a lot of different things just to live this life.
Tu.
When you down bad, you gotta pay the price.
O, jeszcze raz.
I've been through hell and back just to live this life. They say life's a gamble, you gotta roll the dice.
Baterii ci brakło? To chodź, tu dam ci drugą.
I risked a lot of different things just to live this life. When you down bad, you gotta pay the price. I've been through hell and back just to live this life. What's a life without sacrifice? Sometimes you gotta thank God and just roll the dice. Pacino. Uh-huh, uh-huh.
Pięknie.
Nie sądziłam, że to kiedykolwiek zjadę.
Nie było takie trudne, co?
Nie, więcej pewności siebie, jakbym miała.
Słuchaj, możemy tu jechać dalej, albo jedziemy na Tajpana.
No tak.
I Veterna, nie? No konar musi płonąć, a nie wilgotnieć bez przyczyny.
No słuchajcie, trochę patowa sytuacja, bo z boku na dole coś ryczy, a my jesteśmy w dupie. Ciemnej dupie. Nie ma jak uciec nawet. Dlatego robimy hałas. Zróbmy hałas. Może się odpieprzy. Hej. Nie, nie. O, to jest cudny kawałek. Jedź. Pięknie. Słuchajcie, odkręciła mi się kierownica. I luźno sobie zapiernicza. Najgorsze jest to, że to jest przykręcone. Pewnie się anoda oproszała. Fuck. Hopa! Ej. A propos cięcia przez Słowaków. Wystarczy zobaczyć tam. Czy słońce nie tam? O. Masakra. Pomijając fakt, że zaraz tam będziemy jechać. No.
Trochę jest słabo ze ścieżką.
Ale to jest tylko ten odcineczek. Przecież tam dalej nie było drzew. No niska ta orbea. To jest jej jedyna wada. Albo nawet nie wada, tylko cecha. Coś za coś. Pompuj! Tyle się prędkości nabiera na pumpingu. O, fioletowe masz tarczę. Mhm. Mamy tutaj taki swój podjazd na dobicie, na końcówkę baterii, żeby nie wozić prądu do, do domu.
Ja. Średnie nachylenie jest dwadzieścia sześć procent. Średnie. Śmiesznie. Końcówka nie mogę dogonić mojej małżowiny. Ja pierdzielę. Piknik.
I się odpocząć.
Na taki piknik trafiliśmy. Dobra. Tego to nie graj, dlatego tyle ludzi tu jest. A my tutaj, patrzcie, taki skrócik. I znowuż srogo.
Coś, jakiś szkoda?
Tak. Wydupiło tą przerzutkę w kosmos w bok. Hmm. Nie. A masz łom?
Čo ti mám?
<laughs> Łom.
To je čolom.
Patrz, co się stało.
Ha?
Tu.
Je patku. Fú, tak to teda nemám. To už si asi došiel.
Wygniemy.
Ej,
Dziadostwo Shimano. To już mamy blisko auto, także. Bo to jest wyłamane w ogóle. Widziałeś? Masakra. Słyszycie? Wszyscy mają dzwonki. Ciekawe po co.
<laughs> Jedź! Iha! Słyszałeś?
Co?
Jechałam, słyszałeś?
Tak, słyszałem. Mówiłem, że żona się cieszy, to znaczy, że zjechała.
To jest wsparcie. Ja na samym dole już to wypłaszczeniu. Patrzę na taki korzeń i po prostu jadę na niego. Mówię, nie, jeszcze się tu popatrz.
Nie wiem, jakaś jest, na czerwono się świeci, to pewnie z dziesięć procent ma, nie? Nie mam tych statystyk, nie wiem dlaczego.
Niech on się sobie podsumuje za chwilę, to jak to zastopuje.
pięć godzin pięćdziesiąt sześć minut. Czyli sześć godzin.
Ale powiem ci, nie czuję się taka zrąbana.
Koniec kursu. Ja też nie, ale nogi mnie pieką strasznie tam.
Ale tak jest taka waga usatysfakcjonowana.
Po tym podjeździe tutaj mi nogi pieczą. Pieką.
Taka. To był dobry.
Tak, dystans mamy, uważaj. czterdzieści osiem kilometrów.
Dobra.
czterdzieści osiem kilometrów.
Jeszcze dopiero patrz. Jak, ja jeszcze, jak myślę, jak no, musimy dodać to, co wracaliśmy.
A, bo a, to jest nieprawda.
Czyli mamy pięćdziesiąt kilometrów.
Bo jeszcze wyjechaliśmy i zapomniałem telefonu i się wracaliśmy. Jakieś dwa kilometry.
No, więc myślę, że pięć dyszek można zaliczyć.
Więc dzisiaj pięć dych pykło. Co? Jakie straty? A, tu.
Cieszę, ja już to nagrałam.
A, nagrałaś dziureczkę. <laughs> Osłonka pykła.
Pinkła była.
Kto jeździ w górach, tego boli. Już to mówiłem.
Nie boi się.
Idę wejść do rzeki. Hopa!
Naprawdę? <laughs> Jarosław.
To był wspaniały dzień.
No to się zaskoczył.